Cześć! Od kilku tygodni testuję nową suszarkę. Jest to suszarka marki Panasonic model EH-NA98 i opowiem Wam trochę o tym, jak ta suszarka się u mnie sprawdza, jakie ma parametry techniczne i co sprawia, że jest taka wyjątkowa. Zacznijmy od tego, co widać na pierwszy rzut oka, czyli od wyglądu, ponieważ wygląd tej suszarki dla mnie jest taki mega kobiecy. Wykonana jest z takiego czarnego, welurowego, jakby takiego przyjemnego w dotyku plastiku, a do tego wykończona detalami w kolorze różowego złota, co stanowi takie mega eleganckie i kobiece połączenie. Bardzo mi się to podoba. Coś, co tutaj jest również takim fajnym ułatwieniem, to jest składana rączka, dzięki czemu suszarka zajmuje mniej miejsca i łatwiej ją przechowywać w łazience. Mamy tutaj dosyć długi, wygodny kabel plus oczko do powieszenia w łazience, co również ułatwia jej użytkowanie. Wszystko to sprawia, że design tej suszarki jest taki nowoczesny, ale też użyteczny i bardzo kobiecy. Na rączce mamy suwak do zmiany siły nawiewu, mamy 3-stopniową regulację nawiewu. Na korpusie tutaj mamy jeszcze jeden przycisk i to jest przycisk, który pozwala nam wybrać tryb pracy, jakim chcemy pracować. Ta suszarka posiada 4 tryby pracy. Pierwszy tryb hot, gorące powietrze, taki, który włącza się standardowo zaraz po włączeniu suszarki i jest on przeznaczony do suszenia takich bardzo mokrych włosów. Kolejny tryb, który ja osobiście bardzo lubię, jest to tryb naprzemiennego powietrza ciepłego i zimnego. I to jest tryb zaczerpnięty z salonów fryzjerskich, dzięki temu suszymy włosy i jednocześnie je wygładzamy tym chłodnym powietrzem, które domyka łuskę włosa. Trzeba pamiętać o tym, żeby suszyć właśnie z góry na dół zgodnie z linią wzrostu włosa. Trzeci tryb do pielęgnacji skóry głowy dmucha nam powietrzem w temperaturze około 50 stopni, które ma za zadanie delikatnie osuszać i też nawilżać skórę głowy. I ostatni, czwarty tryb, jest to tryb przeznaczony do pielęgnacji skóry twarzy. Na sam koniec suszenia włosów możemy z mniej więcej takiej odległości około 20 cm podmuchać sobie takim powietrzem na twarz w celu nawilżenia jej.
Twarzy, tak.
To, co tutaj jest innowacyjne w tej suszarce, widać na pierwszy rzut oka, dlatego że mamy więcej niż ten jeden standardowy otwór, który dmucha nam powietrzem.
To
Oprócz niego mamy dodatkowe 3 otwory. I dlaczego one są? Dlatego, że zastosowano tutaj technologię, dwie technologie. Technologię nanoe oraz technologię Double Mineral.
Technologia Double Mineral to dysza emitująca jony minerałów wytwarzana przez dwie elektrody cynkowe. Ta technologia sprawia właśnie, że włosy są gładkie, lśniące i miłe w dotyku. Druga technologia zastosowana w tej suszarce, czyli technologia nanoe, której cząsteczki wnikają w głąb włosa i go nawilżają. I ta technologia sprawia, że włosy są 1000 razy bardziej nawilżone niż po zwykłej jonizacji. A połączenie tych obu technologii sprawia, że suszenie włosów tą suszarką nie niszczy ich, zmniejsza uszkodzenia włosa, sprawia, że są włosy nawilżone i gładkie w dotyku. Jeśli chodzi o moje włosy, to moje włosy, jak widzicie, są proste, są dosyć gęste, jest ich naprawdę bardzo dużo i są to włosy sztywne, są średnio porowate, więc generalnie są z natury dosyć gładkie, nie sprawiają mi jakichś szczególnych problemów, natomiast po wysuszeniu zazwyczaj musiałam je trochę tutaj przy twarzy wygładzić, żeby były właśnie takie ładne i błyszczące i robiłam to zazwyczaj właśnie prostownicą. Od kiedy stosuję tą suszarkę, to naprawdę nie mam potrzeby tego robić. I to jest coś, co ja zauważyłam od razu, co przekonało mnie właśnie też do tej suszarki. I ja wiem, że te wszystkie obietnice producenta brzmią trochę abstrakcyjnie, ale ja naprawdę mam wrażenie, że ona dmucha takim delikatnie wilgotnym powietrzem i te włosy są właśnie takie gładkie i błyszczące. One w tym momencie są wysuszone tą suszarką i nic więcej. Ja o swoje włosy jakoś szczególnie nie dbam. To znaczy oczywiście myję je, nakładam odżywkę, suszę i tyle. Nie jestem jakąś zaawansowaną włosomaniaczką. Także ten efekt, który to widzicie, jest to zasługa między innymi właśnie tej suszarki, aczkolwiek należy pamiętać, że stan i kondycja włosów zależy od wielu czynników, między innymi właśnie od pielęgnacji, od urządzeń, jakie stosujemy, ale też od trybu życia, stresu, diety i tak dalej. Także należy mieć to na uwadze. Natomiast na pewno ma wpływ to, co stosujemy na włosy i jaką temperaturą działamy. I ja tutaj naprawdę bardzo się cieszę z tego, że nie muszę używać już prostownicy. Bo po pierwsze skróciłam sobie mój proces pielęgnacji i stylizacji włosów, bo odpadł mi ten etap prostowania, a po drugie nie działam na włosy taką wysoką temperaturą, bo tutaj przy tym nawiewie zimnego powietrza Działam temperaturą około 50 stopni, a prostownicą to jest 190, więc różnica jest znaczna. To, co też podoba mi się w tej suszarce, to to, że włączając zimne powietrze nie muszę trzymać cały czas tego przycisku. Ja tak miałam w swojej starej suszarce, że żeby dmuchać tym zimnym nawiewem, to miałam przycisk, który trzeba było stale trzymać. A tutaj jest to dużo wygodniej rozwiązane, ponieważ klikamy raz i ten tryb jest włączony już cały czas. To, co ja zauważyłam, to fakt, że ta suszarka naprawdę szybko suszy moje włosy, mimo że mam ich dosyć dużo na głowie. Zawsze zaczynam suszenie od tego trybu naprzemiennego, ciepła, zimna temperatura, a następnie na sam koniec suszenia ten tryb chłodnego powietrza z tą technologią nanoe nawilżającą wygładza włosy i suszy je zgodnie z linią wzrostu włosa i tak wyglądają moje włosy po tej suszarce. Ja jestem z niej naprawdę bardzo zadowolona, ona się u mnie super spisuje, to jest zdecydowanie najlepsza suszarka, jaką miałam do tej pory. Także to tyle ode mnie, jeśli chodzi o tą suszarkę. Jeśli macie jakieś pytania, to śmiało zadawajcie je w komentarzach. Jeśli ta recenzja była dla Was pomocna, to zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie, że możecie również subskrybować kanał, żeby nie przegapić nowych filmów. I do zobaczenia kolejnym razem. Pa!